Jest stroj.
To są twoje słowa,
Mokre.
nic się nie zmieniło. Dzień dzień, tak już przecież Nie chcę wiedzieć,
No i znowu pada. No, musiałem się zatrzymać na przystanku i trochę to przeczekać, bo pada dosyć spory deszcz. Zjadłem sobie kabanosy. O i lecę tam na Rewal teraz. W sumie przejechałem 35 km, bo jeszcze jeździłem na pocztę w Świnoujściu. Musiałem wrócić potem znowu do hotelu, bo wysłałem trochę rzeczy do domu, bo miałem trochę za ciężki rower. Zobaczyłem znowu, że mam niepotrzebne rzeczy, zbędne. Pojechałem na pocztę, wysłałem to, wróciłem do hotelu. No i co? I wyjechałem dopiero gdzieś koło 11, która jest godzina? 13, przejechałem 13:35, przejechałem 35 km. No i teraz sobie zrobiłem przerwę, bo pada deszcz, nie? Także jeszcze ze 35 przejadę dzisiaj z 70, może z 80 do Rewala. Cały dzień nie będzie padało. Nawet jak będzie padało, to zakładam kurtkę przeciwdeszczową i jadę. Także dziwna. Rzeka dziwna. Zawsze jak kiedyś oglądałem relację tutaj z R10 z trasy wzdłuż Bałtyku, to mi się ten most podobał. Rzeka dziwna. Powiem ci, jest dziwnie. Miałem schodów. Teraz zapłynęła rzeka dziwna. A jestem w Dziwnówie. Powiem wam, kochani, że jest naprawdę dziwnie. Woda jak na lipiec jest bardzo dziwna.
Ładne flagi. Można nawet popływać. Takie widoczki. Tu będę dzisiaj coverował. O, łóżko dla mnie sklepali. Wszystko takie w błocie, ale fajny mi się trafił. Fajny mi się trafił pokoik. Można umyć nawet rowery.